My się troszeczkę, teraz to e, figuruje pod marką RAM.
A...
E, dzisiaj w takiej troszeczkę wersji, mianowicie jest to wersja z dodatkiem hybrydy. Auto kompletnie nowe z przebiegiem dwadzieścia siedem kilometrów, nie tysięcy, tylko kilometrów.
No właśnie.
Także nowiutkie przyjechało do nas na lawecie, jeszcze nawet nie jest zarejestrowane.
Jest dobrze.
No i właśnie wyjątkowa wersja e, z taką, można powiedzieć, tutaj widoczną dopałką elektryczną.
Zobaczcie.
Czyli to jest V osiem elektryczne dodatkowo.
V osiem dokładnie jeszcze z taką prądnicą, z dodatkowym troszeczkę wspomaganiem napędu.
Tak, ja czytałem, że to jest właśnie czterdziestoośmiowoltowa tutaj e, instalacja elektryczna, czyli tak zwana prawdopodobnie miękka hybryda to będzie, tak, Piotrze?
No, coś takiego, coś takiego.
Znaczy jest i miękka, i twarda hybryda w takim razie?
Tak.
No, hybryd mamy kilka rodzajów.
<laughs>
Tutaj nie wiadomo, czy to chodzi o moc, czy to chodzi o,
Staj tu, staj.
Chyba chodzi po prostu o ekologię, tak?
o ekologię. Prawdopodobnie, żeby silnik...
Słuchajcie, Ford Fordem, Fordem, ale muszę powiedzieć jedną rzecz. Agnieszka chciała... Yy, yy,
Być wyższa troszkę.
Tak. <laughs> Jest.
dlatego wszyscy jesteśmy teraz wyżsi, a teraz już wracamy do tematu.
To taki mek.
Tak. Miękkiej hybrydy.
Tak, ale powiedz proszę ogólnie, jakie tutaj w ogóle widzisz różnice, bo V osiem jest taka sama, tak? To jest wciąż pięć siedem chemii, trzysta dziewięćdziesiąt pięć koni, tak?
Silnik... Silnik jest, silnik jest ten sam, tutaj tylko w miejscu alternatora mamy taką e, sympatyczną prądnicę.
Mhm.
E, jeszcze trochę okablowania doszło i zaraz będę jeszcze się zagłębiał dalej w konstrukcję tego pojazdu, bo jest to ciekawe. No na pewno niespotykane, żeby w V osiem był jeszcze jakiś dopał hybrydowy.
Okej. I widzimy tutaj na górze, że z, po prostu zrezygnowano z tej dużej pokrywy, tak? Która tam zawsze była.
Jest, jest mniejsza pokrywka teraz trochę, e, również estetyczna.
Aha.
Oczywiście ona wróci na miejsce, pod nią będą wtryskiwacze gazowe, e, także taką możliwość mamy, to tak zrobimy.
Zrób jeszcze jedno zdjątko, bo później musimy ubrać tutaj, wiadomo, pokrowiec.
No właśnie, po, pokrowiec będzie.
To tak tylko wy,
Dokładnie.
A tutaj wiesz.
wyjątkowo do, do zdjęć. Tak.
Zobaczcie, jak on się błyszczy, można
Żeby się...
Żeby właśnie, żeby,
się w nim
Tu
żeby było widać,
przeglądać.
ani jednej muchy jeszcze nie, nie zabito.
ile auto, ile auto ma na sobie chromu, żeby było widać, że na pewno więcej niż zazwyczaj jest.
A ile w środku ma drewna?
A ile w środku drewna, to jest dokładnie
Tak.
Ale pokażemy to
taki fajny,
Pokażemy, pokażmy
drewno.
oczywiście bardzo elegancki, surowy styl, no ale z tego słyną Amerykanie, że wszystko musi być bardzo przede wszystkim ładne.
to. Dziewczyny do środka.
Dziewczyny na traktorze. Ale ja, a gdzie?
No nie, z tym środkiem nie,
A,
A gdzie my tu
kochany.
to na tył.
wejdziemy?
Nie ma szans.
Słuchaj, to jedynie ty możesz tam tu zanurkować, wiesz, zanurkować tamten, albo tu.
Z tamtej strony, z tyłu, Piotr, tak.
Zobaczcie, jaka skórka piękna.
No.
Chodź z tej strony, Michał.
Jeszcze na, drugi, na drugim fotelu jeszcze mamy metkę.
Tu. Zobacz tu, metka, proszę, jaka piękna.
Proszę, proszę, tak.
Bardzo ładnie. Po środku drewienko.
Ej, to jest ten ramik z tymi tylnymi siedzeniami, nie? Przeszklony daszeczek.
Tak, jest podwójną kabiną tak zwaną.
Tak.
Pan Kamil się pyta, jak to jest, że to jest hybrydowe V osiem.
No jednak Amerykanie jakoś do tego doszli, zrobili takie fajne,
O, tak to jest.
Tego nie wiedzą najstarsi górale.
fajne, fajne cudo. E...
Czyli po prostu dojrzeli.
Dokładnie. Tutaj mamy dosyć wysoką wersję tego rama, gdyż mamy jeszcze tutaj taką ciekawostkę, a mianowicie takie schowki, w których możemy sobie zapalić światełko.
O kurde.
Myślałem, że papierosa, Jezus Maria.
Mamy gniazdko tutaj zasilające.
Ale bajer, pokaż to.
Bajerek, no.
Fajnie.
Światełko tutaj wyłączamy, pokrywkę zamykamy.
On generalnie... No i dodajmy, że jak otwierasz drzwi, to natychmiast ci się podnóżek
Tak, teraz,
O,
wysuwa.
teraz, są, teraz są te progi wyłączone.
teraz nie wysuniemy.
Tak, żeby jakby mógł.
Tu jeszcze jako ciekawostka, tu jeszcze jako ciekawostka jest też tylna klapa troszeczkę inna niż w innych
A jak zrobimy ze zbiornikiem?
A tak, tak, widzę.
egzemplarzach, gdyż ona się otwiera w dwóch tak naprawdę płaszczyznach. Albo otwieramy całą, albo otwieramy
Czyli może jest taka dzielona też, tak?
Cała.
całą, albo otwieramy pół i, dru i, i drugie pół.
Aha. Fajnie.
I tu wpuszczamy znajomych, jedziemy na imprezę.
Dokładnie. Rozstawiamy tutaj e, basen i jedziemy.
Możemy zrobić basen z tego.
A rozumiem, że tu nie będzie, będzie tutaj zbiornik, czy pod spodem?
Nie.
Pod spodem będzie zbiornik o pojemności.
Czyli nie tracimy żadnej funkcjonalności.
Nie.
Czyli możemy pływać.
Dokładnie. Zbiornik o pojemności dziewięćdziesięciu pięciu litrów tutaj fajnie się mieści od spodu.
A co to jest?
Tu jest roleta, tak?
Roleta?
Tak, do roletki i uchwyty do mocowań różnych towarów, żeby je przewozić. Także.
A, to jest taki dostawczako ten.
Juniusz. Rambox tutaj jest ładnie napisane.
I z drugiej strony też mamy taki sam tutaj, tak?
Słuchajcie, to jest Rambox, tak. Rambox.
Tak, schoweczek tak.
Pokażesz nam jeszcze? Fajnie.
Oświetlenie jest. Można włączyć.
Ej, kontakt też?
Włącz tutaj nie ma, tam z tamtej strony jest.
A, tu prądu nie ma.
No tak tylko w jednej stronie.
No ale ten schowek jest pojemności takiej, jak jest bagażnik w niewielu, w wielu samochodach.
Na przykład w Smarcie. <laughs>
No, w Smarcie jest chyba mniejszy niż, to, niż sam jeden schowek.
Dobra, no to pięknie będzie.
Jeszcze pachnie, pachnie nowością.
Kiedy będziesz, on będzie gotowy kiedy? Jutro?
Jutro.
Czyli jutro będą, będzie relacja z tego, jak to autko sobie radzi.
Okej.
Dokładnie, pokażemy jutro wszystko dokładnie.
O tak, i wtedy zobaczymy, jak to w środku wygląda.
Może nawet pojeździmy.
Oświetlone, jak
Pojeździ.
Jakoś sprawdzimy.
wysuwają się te progi.
Pojeździ? Fajnie.
A wygląda na pewno pięknie.
Zobaczcie, ja tutaj wsiądę jeszcze.
Siadaj.
Chodź, Aga, ze mną.
O, taki by mi się przydał, ty. Powiem ci.
Cześć i czołem.
O kuźwa.
Zobacz, co tu się dzieje. Tu mamy drewno.
Telewizor jak u mnie w pokoju.
Bardzo ładnie. Faktycznie jak w Tesli taki tablet po całości.
Ty, to jest skóra, nie? Pięknie.
Skórzane. Zobaczcie, piękne, ciemne skóry.
Ta skóra takie
Elegancko. To jest wersja oczywiście Longhorn Edition. No i oczywiście nówka, salonówka, przebieg dwadzieścia parę kilometrów, więc jest fajnie.
pełne sterowanie tutaj. Jakie, jakie gustowne, zobacz, schowki.
Słuchajcie, cudowne, co się tam tak zasiedzieli?
Widzisz?
Proszę, to idziemy teraz do auta.
Jakie schowki gustowne, eleganckie.
Idziemy, idziemy
Proszę bardzo.
No, bardzo,
dalej.
Ta tu siedzą, ta wymachuje kluczem.
bardzo piękne, porządne auto.
No proszę cię. Chodźcie, ale jakie piękne te skóry.
<laughs> Wypasi.
Nie, jest samochód, tak. Tak.
To co, teraz Audiczka.
Jest szansa, że problemy z parkowaniem ma, ale...
Autuś. No, wiem, to jest... Patrz, to się stało.
Cześć Piotrek.
Witam.
Co my tu mamy?
No to dzisiaj mamy standardowo kolejne niebanalne auto. E, tutaj jest znany i lubiany przez wszystkich silnik trzylitrowy e, kompresor.
O większej mocy.
Tak, standardowo to była wersja trzysta trzydzieści trzy konna. E, tutaj klient podniósł moc do czterystu pięćdziesięciu koni.
A czy czypowane?
I trzeba powiedzieć, że to jest małe Audi, bo to jest Audi A cztery.
Okej.
A cztery?
Więc już tak.
Pan Adi przesyła buziaki dla szefowej, więc przekazuję.
Adi, Adi. Odwzajemniam się, odwzajemniam się tym samym.
<laughs>
No i tu mamy dwa komputery.
A może Piotrek powiedz jeszcze, jak została dokonana modyfikacja, bo tutaj chyba zostało zmienione kółko na kompresorze, przez co też doładowanie jest większe i mamy większą moc, o prawie sto dwadzieścia koni, więc jest tutaj e, czym tak naprawdę pojechać.
Tak. Mhm.
A powiedz teraz o instalacji. Tutaj Aga wskazała już komputery, czyli
E, tak, tutaj jak widać po komputerach zostały zamon- została zamontowana instalacja polskiego producenta firmy K M E. E, jak widzimy na dwóch komputerach,
Master i Slave.
Dwa reduktorki tu też
Master Slave, tak.
Hmm?
mamy.
Tak.
Dwa Magiki.
Wszystko jest podwojone.
Super, czyli duży system. Piotrek, ale jeszcze wróćmy do tego, bo instalację to oczywiście, to, to nie sztuka jest założyć, prawda? Tak jak ktoś mi powiedział mechanik, okej, zakładamy.
Mhm.
Ale jaka jest trudność w tym samochodzie? Bo powiedziałeś, że to jest wyjątkowy silnik. Na tym się skupmy. Dlaczego to jest wyjątkowy? Bo jest po chipie, tak? Jest chipowany.
E, tak, nie dość, że jest już spora mocy, jeżeli chodzi o komponenty instalacji gazowej, to druga sprawa, auto jest z kompresorem.
No to pięknie.
Kompresor ma tutaj zasadniczo bardzo dużą inną charakterystykę działania niż zestawy turbo, które działają po pewnym czasie, tak?
Doładowanie.
A kompresor po prostu ma od razu cios z samego dołu.
On po prostu idzie z dołu mocno.
Tu jest jeszcze auto ze skrzynią manualną, więc w ogóle nie ma żadnych ograniczeń jak w przypadku ze
A.
Automatu.
Automatu.
skrzynią automatyczną, gdzie tunerzy ograniczają moment, więc delikatniej to wszystko rusza, a tutaj jest wszystko tak hardkorowo.
Hardkorowo. Czyli widzisz, to to nie jest nic już teraz fajnego, że to jest właśnie, albo nic ciekawego, że to jest instalacja do bezpośredniego wtrysku, tak?
No na dzień dzisiejszy instalacja do wtrysku bezpośredniego, no to to już
Tylko że do jakiego samochodu? No u nas, nie? To
Codzienność
jest, jest codzienność, tak?
już jest u nas codzienność,
troszkę, no.
No to to wiadomo, że nie każdy będzie jeździł dwudziestoletnim autem, albo autem, które ma, nie wiem, poniżej stu koni, bo to
tak. No tak. No tak, ale widzisz, Piotrek, ty jesteś właśnie skromny facet, natomiast to trzeba przyznać, że szanowni państwo, wszystkie auta na bezpośrednim wtrysku, które mają bezpośredni wtrysk, mają kompresor, mają y, turbiny, też było ostatnio na turbinie był chyba jakiś, tak? Który gdzieś tam.
też y, ostatnio robiliśmy Audi A siedem, było też bliźniacze, tak?
A siedem, piękny samochód, no.
Mhm, też z bliźniaczym silnikiem.
No, z bliźniaczym samochodem, znaczy silnikiem, słuchajcie, i to fruwa, i to lata. Także jeżeli chodzi o Piotrka i Energy Gaz Polska, nie ma ograniczeń. Jeżeli jest możliwość założenia instalacji, to my ją założymy. I nie mówimy o podstawowym bezpośrednim wtrysku, tylko o tym, że, że to już jest wyższy stopień jazdy, drodzy Państwo. Dlatego jestem taka dumna i się tak cieszę, że ten materiał może frunąć, bo...
Pytanie od fana, czy pracujemy przed świętami i jak tak, to w jakich dniach?
Uff. Panie!
Na pewno do dwudziestego trzeciego jesteśmy, do
Na pewno tak, bo
Tak.
osiemnastej. Zapraszamy.
Wigilię, Wigilię dla naszych pracowników i dla mnie osobiście robimy wolną, świętujemy. Natomiast po świętach jesteśmy normalnie, dlatego że wiecie, Sylwester w tym roku kiepściusio, raczej
Dobra.
No COVID dopadł wszystkich.
świętego nie będzie.
A teraz mam pytanie do Piotrka od kolejnego fana. Jak z jeden pięć T S I? Czy są już dostępne instalacje? Jak to wygląda?
Zależy, zależy, który mówimy o którym roczniku, tak? Jeżeli chodzi o starsze jeden pięć T S I, tutaj z grupy Volkswagena. E, montowaliśmy, działają, tak, te najnowsze już mają e, odłączane cylindry, więc tam już jest takich e, trochę udziwnień proekologicznych, e, ale akurat nam się nie zdarzyło montować, ale wiem od ludzi, że działają poprawnie, więc e, nie widzę przeszkód.
Więc jest możliwość, okej. Dobra, tutaj pytanie jeszcze do naszego biura, do Agnieszki. Aga, czy na przegląd po tysiącu, przepraszam, po trzydziestu tysiącach trzeba się umawiać?
Oczywiście, tak żeby ograniczyć, no, y, znaczy żeby swój czas y, troszeczkę tak y,
Szanować.
Żeby nie czekać w kolejce, lepiej zadzwonić, zapisać się po prostu.
szanować i nasz nie czekać. Przyjeżdżamy konkretnie.
Tak.
Tak, pięćset
Mhm.
I wtedy, tak.
cztery dwieście sto dwa zapraszam.
Albo na numer stacjonarny dwa dwa osiem dziesięć zero zero dziewięćdziesiąt dzwonimy i zapisujemy od razu Państwa, więc nie ma tutaj najmniejszego problemu.
Piterku, kiedy on będzie? To autko gotowe. Czy też jak jutro?
Ju, jutro.
Nie, no jest pan jutro, tak, przód jest, przód jest już praktycznie skończony.
Jest plan? Jest szansa. Cudownie.
Ale będzie pan czy plan? <laughs>
Będzie pan czy plan? I będą, będzie jazda?
I będzie pan i plan.
Nie, jest.
Będziemy, będziemy jeździć,
<laughs>
Znaczy jest plan i będzie pan na jutro.
szansować?
Zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie z, jeszcze tam jeszcze ze zbiornikiem, bo tam też jest zabawy trochę, bo to jest Audi w, nad, w nadwoziu B osiem,
A może pokażemy jeszcze z tyłu, jak to wygląda?
Ta, a właśnie, i tutaj jest jeszcze kwestia
e, więc tutaj,
Aga,
zbiornika, on będzie nietuzinkowy.
pan Rafał, dziękuję Ci za odpowiedź.
Bardzo proszę, polecam się na przyszłość. A w razie w międzyczasie, zanim Piotrek pokaże, to powiem panu Rafałowi, że zapraszam i mam jakieś dwa, trzy miejsca jutro, jakby taka była potrzeba.
Okej.
No i tu.
tutaj jak widzimy, częściowo już jest rozebrane, tak, przygotowane e, pod montaż, e, w tym przypadku będzie zbiornik walec. Tutaj klient e, preferuje duży dystans na jednym tankowaniu niż funkcjonalność e, auta, czyli auta typu
Mhm.
I my tutaj sto, ściągnęliśmy coś większego.
kombi. Tak, tutaj mamy zbiorniczek sto dziesięć litrów, więc e, z powodzeniem e, na rozsądny przebieg mu wystarczy.
Tak.
Okej.
Czyli dla klienta według jakby życzeń zamówiliśmy taki zbiorniczek.
Dobra, pokażemy może jeszcze, Aga, co mamy oprócz tych aut.
Takie, takie miejskie, takie proste samochodziki, bo nie każdy chce mieć dwieście koni i nie ma parkowania możliwości tam, umówmy się.
Tak jest. Dobra. Krzysio.
Krzysiu
Słucham.
Cześć, panie Krzysio.
robi bardzo piękną asterkę, asterunię.
Asterkę, tak.
Też tu zestaw, wszystko, patrz, tu w środku z tyłu jest.
A jak tutaj będzie z kołem? Powiedz mi.
Właśnie.
To nówka taka dosyć.
Kołem?
Co, co ty tu robisz?
No tu będzie mi zbiornik taki, że jak go włożymy, no to będzie problem z zmianą akumulatora, niestety.
Aha, bo on zasłoni po prostu dostęp, tak?
Trochę tak.
Ale będzie tutaj montowany na płasko.
Dokładnie tak, w tej części. Tutaj, jak widać, w tym miejscu było seryjnie koło zapasowe.
Koło zapasowe. Tak, i to też musimy zdemontować.
Zbiornik będzie, będzie troszeczkę cofnięty do tyłu. Może jakoś by się udało, mi się uda go przesunąć, przesunąć maksymalnie w prawo, wtedy będzie mimo wszystko dostęp do tego do akumulatora.
Aha. A tutaj tak zobacz, że jest podnoszona podłoga tak naprawdę, więc częściowo właśnie przysłoni ten zbiornik.
Tak, ogólnie podłoga jest wysoko. Tak, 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 tak.
Ej, czyli w zasadzie to postarasz się tak to zrobić, żeby pan miał możliwość wyjmowania akumulatora.
Jak najbardziej. No spróbuję zrobić co się da. Zbiornik też czterdziestoczterolitrowy próbujemy tutaj włożyć. Naj, mm, najniższy, najniższy.
O, że jesteś zdolny, to się uda na pewno.
No i tyle, tak. sto koni, fajny samochód.
Jest sprawny.
No i tutaj oczywiście powiedzmy, że to jest auto leasingowe. Oczywiście montujemy instalacje gazowe dla aut będących w leasingu. Wystarczy tylko zgoda leasingodawcy i możemy z powodzeniem taką instalację gazową montować.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o silnik, to też już jest jakaś nowsza konstrukcja, co?
Dokładnie tak. No było, było parę, jeden czterysta koni.
Co to jest za silnik?
Było parę sztuk, jeżdżą te samochody.
Okej.
To świeży silnik, dość świeża konstrukcja.
Mhm.
A do gazu tak naprawdę działa, fajnie jeździ.
I instalacja B R C.
Ej, i tak naprawdę po mieście wy, wystarczające auto. I nie tylko, powiem.
Bardzo.
No i właśnie fajna opcja, bo na przykład wersję sto dwadzieścia pięć albo sto pięćdziesiąt no do gazu niekoniecznie się nadają, a tutaj wersja sto koni idealna jest.
Klient, klient szukał właśnie auta typowo pod gaz, żeby było tutaj.
Mhm.
Takie, żeby to było bezpiecznie, po prostu bez najmniejszych problemów z silnikiem.
Czyli jeden cztery sto koni.
Mało skomplikowane.
Okej. Jeszcze mamy kolejne autko, przejdziemy dalej.
Wiesz, no i umówmy się, jest to też jeden z samochodów, który jest drogi w utrzymaniu i eksploatacji, tak?
Tak.
A na dzisiejszy czas leasing też nie jest tragiczny.
Leasing też nie jest drogi. Cześć Kamil.
Kolejny Opelek za chwilkę. Tu już stopień trudności jest większy, bo Kamil ma podwieszany zbiornik.
Bez przesady jakiej.
Tak.
No ale to nie problem, dla ciebie nie problem, ale wiesz, ale jest jakby trochę bardziej utrudniony montaż takiego podwieszanego, bo chociażby wysiłek jest zupełnie inny.
A troszeczkę więcej. Zgadza się.
I ku Kamilu, powiedz nam, co tu tam montujesz.
No troszeczkę większy silnik niż w tamtym asteroidzie, jest jeden osiem, około stu trzydziestu koni. Montuję tutaj B R C, jak zawsze sprawdzony produkt przez nas. No co, dwa lata gwarancji, bez limitu kilometrów.
To jest jeden osiem, sto czterdzieści koni dokładnie, tak?
Co? sto czterdzieści, no sto czterdzieści koni, tak.
Mhm. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie teraz i od razu w komentarzach odpowiadamy na nie wszystkie na bieżąco. Więc jeżeli chcielibyście się czegoś konkretnego dowiedzieć, to śmiało piszcie, odpowiemy oczywiście. Tutaj B R C Sekund trzydzieści dwa instalacja jest montowana, tak?
Zgadza się, zgadza się, zbiornik w tym przypadku podwieszany, pojemności czterdziestu ośmiu litrów. E, tutaj oczywiście w tym mamy trzeci rząd siedzeń, więc troszeczkę tam będzie rozbierania.
A pokażesz, jak to wygląda z tyłu?
E,
Tam trzeba coś przerabiać, podłogę?
A.
nie, jest, że po prostu trzeba wyjąć fotele, e, cały trzeci rząd.
A, bo tu są te rozkładane takie, gdyby coś to...
Tak.
Albo bagażnik, albo siedzenia, tak?
Tutaj na, na pierwszy rzut oka nic nie widać, ale pod jedną, drugą
A, są
Aha.
matą widzimy fotele.
siodełka.
Okej.
No i okej, jak ty to wyjmiesz, to wtedy tam lądują, ląduje zbiornik, ale te fotele demontujesz zupełnie?
Jak wycią-, wyciągamy całą tą wnękę, fotele są wyciągane zupełnie, e, z samochodu całkowicie, bo niestety inaczej tego się zamontować poprawnie nie da.
Czyli okej.
Montujemy zbiornik na wszystkich czterech śrubach mocujących, więc, e, więc no musi być wykonane to stabilnie.
No stabilnie musi być to wiadomo, przechodzić przeglądy.
No i też jakoś wy-, wysoko też miejsca nie mamy, tak? Więc ten czterdzieści osiem litrów zbiornik to będzie najlepsze wyjście, bo też niektórzy klienci upierają się twardo na zbiorniki pięćdziesiąt pięć, ewentualnie większe, ale potem, potem jest problem z przeglądem, tak?
A dodajmy, że potem jest problem na przeglądach technicznych.
I potem wychodzą
Dobra.
I
różne kwiatki, yy, i musimy to wszystko przeglądać.
Kamil, pytanie jeszcze tutaj od pana.
No.
Audi A sześć, C sześć, silnik dwa zero sto siedemdziesiąt koni, T F S I, dwa tysiące dziesiąty rocznik.
Czy są problemy z instalacją w tym silniku?
Bez najmniejszego problemu. Kolega tutaj Piotr, który montuje te swoje T F S I, to nas taki spec, montował tego bardzo dużo i bez najmniejszego problemu to śmiga naszym
Tak, i wczoraj przecież też montowaliśmy T F S I
Mhm. I tam stosujemy jakie systemy? K M N Evo
K M E,
K M N Evo, ale też był wczoraj
SkyDirect, tak?
B R C, A B R C.
Audiolka w T S I B R C S D I i też jeździ.
Okej. Koszt jaki jest?
W przypadku K M E to jest koszt pięć tysięcy dwieście złotych, cztery tysiące dziewięćset, tak.
A B R C to jest cztery tysiące dziewięćset. Czyli koszt jest praktycznie podobny tych instalacji. Ważne, że jest możliwość montażu, że działa to bezproblemowo. Trzeba się tego liczyć z dotryskiem.
No i jeżeli ktoś jest zdecydowany, to mamy tam jeszcze jakieś promocje, także proszę o nie pytać telefonicznie, czy też
Dotrysk to jest między jeden a dwa litry. Mhm. Pan, pan pyta, jaki jest dotrysk.
Zawsze stówka jakoś tam urwiecie.
Jeszcze ten dotrysk to jest między jeden a dwa litry na sto kilometrów. Tak trzeba liczyć. Przy bardzo jakiejś ekonomicznej jeździe będzie jeszcze mniejszy nawet, tak?
ekonomicznej jeździe. Bo wiadomo, że zależy wszystko od normy.
Tak, jeżeli, jeżeli, jeżeli butujemy bardziej to auto, to ten dotrysk będzie po prostu troszeczkę większy, tak? No bo to jest wszystko ustawiane w naszych podciśnieniach, w, w tym jak po prostu klient jeździ, tak?
Okej.
Wszystko jest zdawane do tego.
Jeżeli jest rajdowiec, no to dotrysk będzie znacznie większy.
No to będzie większy.
Pan się pyta, czy z tą instalacją zamkniemy się w pięciu tysiącach w przypadku K M E. Teraz mamy promocję, możemy zrobić cenę pięć tysięcy sto złotych, plus ewentualnie jakieś dodatkowe rabaty, na przykład na przegląd, więc tutaj na pewno jesteśmy skłonni do negocjacji, ale sama obecnie cena to jest pięć tysięcy sto.
Dla czterech cylindrów.
Dla czterech oczywiście.
No cztery, bo jeżeli będzie to tak.
Tu jest sześć cylindrów.
A my mówimy o czwórce, Piotr.
Tu jest sześć. My tu pan klient pytał się o cztery cylindry T S I.
O czterech.
Tak, a jaka jest cena, jeszcze wspomnij, żeby też ludzie wiedzieli, nasi klienci, do sześciu cylindrów, jak to się kształtuje cenowo?
Tutaj jeżeli chodzi o przykład tego A cztery, no to mamy w kwocie siedem i pół tysiąca złotych, plus ewentualnie jakieś dopłaty, jeżeli chodzi o zbiornik, tak wiadomo, bo to są zmiany już konstrukcyjne
Niezbędne, no jakieś zmiany.
Mhm.
w aucie, więc czy przeniesienie, przeniesienie akumulatora, czy jakiś tam duży zbiornik palet, tak jak tutaj, no to to już, to już wiadomo, to już jest inaczej liczone, bo no, jest
Jest już spora ingerencja, tak?
No i w tym przypadku montaż około y, trzech dni, bo wiadomo, musimy na to mieć troszkę czasu.
bardzo pracochłonne.
Dobra, no to co, tak naprawdę wszystko wiemy, kończymy już. Dzięki bardzo Agnieszka, dzięki Piotrek, dziękujemy wszystkim.
Dziękujemy serdecznie. No i zapraszamy na inne nasze filmy, a od poniedziałku, nawet nie od poniedziałku zaczynamy kolejne auta niespotykane montować, tak więc zapraszamy na ich relacje.
Mhm. Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję.